Wyszli na dwubramkowe prowadzenie, ale teraz odpowiedź MOKSu. Sparował piłkę na rzut rożny warszawski. Stryjem Adriana Citki jest dobrze znany Marek Citko. Teraz szarżował na bramkę, jeszcze dobitka. Cóż tutaj się dzieje? Zostawił jednak futsalówkę, podanie do Łabieńca, dograna piłka. Łabieniec. Łabieniec jest piłką w polu karnym, jeszcze Łabieniec! Rykoszet, piłka ląduje w koszyczku. Brakuje dzisiaj w składzie Helvera Taczaka. Jeszcze powtórka akcji przeprowadzonej przez Słonecznych. Dalekie podanie, teraz okazja dla MOKSu i legioniści starają się zakładać taki niższy pressing gdzieś od linii środkowej, a teraz okazja dla MOKSu. MOKSu i znowu nie udało się dograć piłki w pole karne, może teraz, jak mógł nie wykorzystać tej szansy Belzytasz, złapał się za głowę. Znowu 1-2 w Opolu. Uderzenie na bramkę jeszcze teraz! Starał się zmienić tor lotu futsalówki. W zespole MOKSu jak na dłoni widać dzisiaj brak Helvera Taczaka. Neme indywidualnie i teraz mógłby zwiastować kolejne emocje w końcówce. Teraz szansa dla MOKSu, uderzenie, ale dobra interwencja Casillasa. Może teraz okazja dla MOKSu! Przekombinowali znowu w tej akcji, który to raz już w tym meczu zablokowane przez legionistów. Chyba powoli, jeżeli chodzi o statystykę strzałów, to właśnie w tym elemencie słabego rzemiosła lekką przewagę w tym spotkaniu zaczynają mieć przyjezdni. Legia gdzieś cofnięta na własną połowę, czeka na okazję do kontrataków i tutaj właśnie mamy potwierdzenie strzały 33-49. Widać, że odrobili pracę domową razem z trenerem legioniści. Dokładnie przeanalizowali grę MOKSu. Ta ich niemoc strzelecka trwa już 39 minut. I na razie nic nie wskazuje na to, że miałaby się zakończyć. Uderzenie Citki, jeszcze dobitka, ale dwukrotnie górą Ignacio Casillas. Zabrakło precyzji w tym lobie. Ma trochę miejsca Skiepko i gol! Skiepko zdobywa gola kontaktowego, gola, który daje nadzieję. Wyrzuca piłkę daleko przed siebie Mateusz Łabieniec. Udało się ją przyjąć. Citko, kilka sekund do końca. Neme uderza! Nie trafia. I wszystko wskazuje na to, że Słoneczny Stok Białystok wróci do domu z niczym. Tak się też dzieje.